Ugoda z bankiem przy kredytach pseudowalutowych, czyli franki, dolary, euro, jeny i tam jeszcze inne waluty, które były do 1 lipca 2014 roku. Banki chcą się ugadać z klientem. Oczywiście te ugody są niekorzystne. Korzystne są dopiero wtedy, kiedy będzie napisany pozew. Dlaczego? Dlatego, że bank widzi, że jestem zdesperowany. Ja nie pozwolę sobie na to, żeby bank mnie oszukiwał. Idę do sądu. I w tym momencie dostaniesz bardzo dobrą ugodę. Niektóre banki mają takie ugody, jakbyś z bankiem wygrał w sądzie, ale bez procesu. Dlatego warto zadziałać, warto złożyć pozew i zawalczyć z bankiem. Mam takich kilkunastu klientów, którzy w taki sposób właśnie uzyskali pieniądze. Bez sądu pozew był.